Hello everyone, Flipinski, witam was w kolejnym odcinku serii od A do Z. Dzisiaj gram sobie Braumem i ze mną jest ekipa, powiedzcie siema.
Siema.
Cześć.
No.
Siema.
Tak, i z ananasem lecimy na bota. Ja sobie zaczynam z Relic Shieldem oczywiście. Coś takiego.
Ktoś ma echo, albo mi się wydaje.
No i w każdym razie dlaczego Braum? Ponieważ zbanowali mi Morganę i robimy sobie 3-dniowy w ogóle trip supportowania. Będziemy grali sobie Braumem, jutro będzie Morgana, a pojutrze chyba jest jeszcze jakiś support pod M. Włączę sobie muzykę, bo na live'ie muszę sobie ją włączyć, żeby puścić swoją. Okej, jest klimat, jest klimat. I lecimy ananasie. Co się na tym w ogóle maksuje?
No. Q chyba, albo W.
Q, no W raczej rzadko chyba, sytuacyjnie.
Zależy.
Nawet nie wiem kiedy sytuacyjnie. Chyba jak jest totalnie przegrana linia. Bo w innym wypadku nie wiem. No ale będziemy sobie maksowali oczywiście Q, bo gramy agresywnie z Lucianem. Dum dum dum. Dobra, ej, idziemy obczaić. Powinniśmy robić inwajdy, jak mamy Brauma, mamy Ahri.
No tak, ale...
Panie. Zobacz, przecież ten Taric już powinien zdechnąć. Ja mam zaraz znowu te moje fajne coś. O, flashnął. No i widzicie? Źle. Źle. Wiemy, że ktoś tam zaczyna na tym buffie niebieskim. I to jest bardzo przydatna wiadomość, bo wiemy, że będzie gang pewnie po redzie tutaj.
No.
Trzeba będzie uważać. Zaraz cię wyhealuję, tylko podobijam. Gratulacje. Pamiętaj, że to cię healuje ananas, nie?
No. No wiem, ale mam lagi.
Więc powinno... A, powinno ci zależeć. Spoko, spoko.
U mnie.
Mhm. Dzwony jeszcze biją u ciebie, ananas. To u ciebie?
Tak.
No kurde. W górach są takie TT jakieś? <laughs>
No, kościółki są.
Kościółki takie ładne, góralskie. Bo ananas jest góralem generalnie. Jakbyście nie wiedzieli jeszcze.
No, tak.
Okej, wrócił Tariś. On coś tam zrobił, jakieś dzikie place'y.
Ja nie mam trinkecika, ale myślę, że co? Chcesz jakąś bitę robić, czy nie bardzo?
Nie, nie, ja chcę farmić na lagach.
Mhm. W ogóle kosmiczny zasięg.
Bo nie da się.
O, ja mam ciasteczka, to jest bardzo fajne. Ej, ananas!
Ojej, no.
Postawię ci tutaj może warda, co? Żeby nas tak nie poobijali. Będzie na długo. Na razie nie mam heala, żadnego ani nic.
Dawajcie.
No, lecę! Hops! Hops! No nie bardzo. Cokolwiek myśmy tu zrobili. Dobra, muszę flashnąć. Baited? Baited czy nie bardzo? Jeszcze ten baited?
Nie mogę zostawić.
Dawaj, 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 dawaj. Zabijamy jeszcze tego.
Zostaw mi.
Mój magiczny telefon zadzwonił niestety. Przepraszam.
Łap, łap.
No, łap to, synu. Dobrze, to ja w takim razie się cofam elegancko. Dzwoni do mnie jakiś typ w ogóle. Ach.
Magiczne dzwony zaczęły bić i ping mi spadł.
Widzisz to przez magiczne dzwony. Skąd?
Z góry.
<laughs> Z gór.
<laughs>
<laughs> Dobra, to już wszystko wiemy. Dobra, kupimy sobie wardzika jeszcze jednego, czemu nie? Ja wyciszę telefon i lecimy na bota. Jak na razie 3-0, więc bardzo prawilnie. Może początek mieliśmy słaby tutaj z ananasem, ale jest okej. W ogóle pisaliśmy ostatnio, żebym troszeczkę więcej mówił, bo to wam się podobało z tego, co dowiedziałem się na spotkaniu z widzami, więc postaram się jak najwięcej. No ale supportem za dużo nie gram. Ale może będzie jakiś progres po tych trzech odcinkach. Myślę, że na pewno. No dawaj, czarnuchu.
No, idę, idę. Co ona ma? Ona ma dwa do rany.
Dwa do rany, a ty masz... O, jest ładnie.
Wampirika.
Jest bardzo ładnie. Hopie. Nie marnuj last hitów.
Ale magiczne dzwony przestają bić.
<laughs> A, w ogóle z tego co widzę, to strasznie ma zmieniony ten zasięg Nidali na PBE z tą Dzidą i brakuje mi u Jinx tego samego z W, nie? Ono ma też jakiś taki kosmiczny zasięg.
Słychać mnie w ogóle, czy nie?
Słychać, słychać.
No nie mogę o to atakować, tak by the way.
Aha, no bo masz DC. Ja teraz wchodzę w pułapkę, więc trochę mnie zaboli.
Dobra, także takie są realia. Tak zazwyczaj wygląda supportowanie.
Żyjesz czy nie?
Trzeba się przyzwyczajać.
Dobra, żyję, to jest nice. Idę już tutaj.
No, jest 3-0 cały czas. Dawaj, wyhealuję cię.
Ja mam bota.
To świetnie. I stary, załapiesz się może? Nie, załapiesz się. No cóż. Nie można mieć wszystkiego. Chcesz się jakoś w nich wbijać, czy nie bardzo na razie?
Nie, daj mi pofarmić, bo ja nie mam minionów w ogóle.
No. Spoko, spoko, spoko.
Jak oni wbiją, to wtedy.
Tutaj... Będę cię defował jakoś czy coś. Jest trinkecik. Jakby co to ja wiesz, wskakuję, także mogę stać tutaj.
No.
Chyba że zaczną robić jakieś takie akcje. Tarika zestunowała mi się tylko. Trochę Jinx strzela, no.
No ja też strzelam, ale no nie biję za dużo jeszcze.
Spoko, spoko. Może żebyś tylko...
Ona nie ma many.
No, wiem. Tu masz dużo. Dobra, tarcza.
Ma to?
Serdeczna.
Zabiliście Hecarima?
Nie, nie miałem okazji jeszcze.
Nie ma cofania.
Dobrze, nie dawaj. No w takim wypadku musimy tutaj jednak skupić się na farmie, bo tu masz 25 do 45, no to jest średniawo.
No jakby mnie nie wywalało, to...
No wiem, wiem, wiem. Spoko, to po prostu farm. Będzie git. Uff.
Że Tarika zabijmy po prostu. Mogliśmy go zabić.
Tak?
No mogliśmy.
Nie no, nie wiem, boję się z tobą wskakiwać, ale ty masz teraz lepszy item od niej, więc nie powinniśmy się bać za bardzo.
No wiem właśnie.
Dobra, to będzie zaraz jakaś wbita za może...
No ja chciałem tylko, wiesz, farmę odrobić.
No spoko. To za 3 sekundy wbita jakaś, ona ma szósty, to nie wiem, czy to dobry pomysł jednak.
No to poczekajmy.
To wyczekajcie na mnie.
No myślę, że to najlepszy pomysł. Aucie. Dobra, ja sfarmię te 3 miniony. Albo chociaż 2. Albo w sumie nie wiem. Nie mam już i tak staków. Mam ulta jak coś, ale czekamy na twojego czy nie?
No... Nie wiem, możemy poczekać. Wolałbym tak.
Poczekajmy na Lee Sina, bo już idzie. Idzie Kamil.
No dobra.
Dobra, dawaj.
Wychiluję się jeszcze przed walką.
Dawajcie ją, dawajcie ją. Trzeba ją zestunować. Pyk. Zabijasz. A Tarik co z Tarikiem? Myślę, że go zabijemy. Ja tutaj już nie tankuję więcej nic. Tak na styk wszystko się udało, z tego co widzę. Pięknie, 6-1.
Calculated.
Oczywiście, wszystko wyliczone. Ale serio, <laughs> serio to wyliczyłem, nie? Tak na oko z doświadczenia wiem, kiedy mniej więcej się wycofać. Okej.
Wow.
No i jest już to. Polecam Sightstone jak najszybciej złożyć, a nie właśnie upgrade'ować to w nieskończoność, bo tak czy siak 2-3 staki wystarczą.
Przyjemy.
No niestety.
O mój Boże.
Masz porobił.
No nie porobił, wleciał pod wieżę po prostu.
<laughs> No, wściekły koń. Wścieklizną. Niesamowicie jak głupi koń.
<laughs>
Po prostu.
Bloody chcesz blue?
Tak. Nie się mówicie, głupi kot.
Mogę ci.
Jaki ty miły.
No a co? Można czasem. Jak tam ananas? Dawaj, dawaj tutaj.
No idę, stary.
O, to jest pink. Niestety.
To patrz, co ona ma, co ja mam.
Niestety, ale nie mogę tam iść, bo jest dwóch na jednego. Ona ma Vamp Scepter.
Teraz ich tak zniszczymy.
A ty masz... Uuu, panie, to elegancko. Mimo że masz 39 minionów, to jest żałosne, nie?
No.
Generalnie, ale...
Ale mam 3 fragi i asystę.
No. Te miniony chyba masz z mojego tego chyba najwięcej. <laughs>
Tak. <laughs> Dobra, teraz sobie farmię na luzie.
O ty. Nie chcę mi się marnować tarczy na to za bardzo.
Chcesz bijać?
No ja wbijam, hopie. Ej, a to nie nakłada staków.
No szkoda, to by było już.
Stary, no może to by... Może przesadzamy, no.
No.
Dobra, ale spoko, niewiele straciliśmy.
No ja mam potki teraz jeszcze.
Ja mam ulta za 5 sekund, więc myślę, że będzie bardzo prawilna wbita.
To możemy wbić na ulti, jak masz.
Powinienem teraz wziąć czerwony trinket. Swój mały błąd. Tu jest pink, jakby co, Kamil. Ja zlaskituję.
Wiem, widzę, masz kuleczkę.
Jeps. O, hopie.
Chopie.
Dobrze, zniszczysz im to ładnie. Chcemy ich dive'ować, czy coś takiego? Czy to trochę zbyt głupi pomysł?
Jak jest Lee Sin, to możemy.
No właśnie, jest Lee Sin. Myślę, że ja mam ulta. Tylko trzeba Jinx zabić szybko, nie? Co wy na to?
Dobra, i kończy tankowanie. Oj, oj, oj. No trudno.
2 za 1.
2 za 1, no. W sumie mogłem wytankować może jeden hit więcej, nie wiem. Oj, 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 ananas do mnie.
Nie, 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 nie proszujmy. Aha, dobra, uciekasz.
Dobra, zmarnowałem dużo, bo dwa summonery, nie? Ale nie chcę oddawać killa. Dawaj go, dawaj go, dawaj go. Ja tu już jestem, nie? No.
Do Boba.
Dawaj, ja to jeszcze pomogę ci spuszować, pyk.
Spoko.
I totalnie zrepieni. Dobra, drugą nie wiem co maksować drugie, to jest totalnie sytuacyjne chyba. Ale wydaje mi się...
Chyba shielda.
A co daje maksowanie tego shielda?
Czekaj, zaraz o tym powiem, tylko muszę coś kupić. Teraz polecę sobie w coś takiego, buty. Nie, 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 nie takie buty, nie takie buty. W takim...
Ale chodzi mi o tego walla, a nie tego W. A.
No E daje mi tak, dłużej tarczę, większa redukcja, mniejszy cooldown, czyli wszystko fajnie, a W daje mi też wszystkiego po trochu. Więc to zależy tylko od tego, czy będę używać często tej tarczy. Czy mamy na co używać tarczy? No na Jinx Scale i tyle. Więc myślę, że W będzie spoko.
Dobra, niszczymy ich od razu, jak przychodzimy.
Whatever. Dobra, teraz potrzebuję złożyć to.
A, ty w bazie jesteś cały czas.
No, sorry. Ale musiałem tutaj pogadać sobie trochę.
Mogłeś po drodze.
A, co tam?
Czerwonego pinka kup, raczej tego. Trinketa.
No, to już za późno. Ale spoko, ja będę niedługo wracać po kieliszek. Bo chcę złożyć dzwoneczek tak zwany. No dawajcie, dawajcie.
Idę już.
Crazy Heala. No nas jestem tak blisko.
No, <laughs> po co mi ty?
Hup! No i ładnie. I mam asystę.
No do Boba.
008, pięknie.
8-1-1.
<laughs> No po prostu Bob nie ma minionów, ale team mu oddaje kille, więc ona jest szczęśliwy.
<laughs> Jasne.
<laughs>
Zawsze was kieruję Boby.
No wiemy, wiemy.
<laughs> O, smutno mi teraz.
Uf. Dobra, co teraz?
Jeszcze jeden wave, chodź mi pomóż.
Może, ej, może smoka zrobimy?
Stary, dużo lepszy byłby teraz smok.
No ale Lee Sin Reda robi.
No ale smite'a nie straciłem.
No i co z tego? No.
No to Lee Sin nie mówi nic.
To co, robimy go?
No tak.
Many trochę mało.
No, to nie używaj żadnych speli, po prostu zostaw sobie na E ewentualnie i tyle. I to zrobimy na spokojnie. Q jako pierwszy do maksowania chyba jest najfajniejszy, 5 sekund tylko.
Idą.
Niech idą.
Kurwa.
Co ty zrobiłeś?
Chciałem ją wykopać do nas.
Wiem, wiem.
Dobrze jest.
O, te smajty.
3 kilo.
<laughs> Wiemy?
Jest Hecarim.
Nie, nie, nie.
Dużo ich tu, dużo ich tu, za dużo ich tu.
Idzie Bloody.
Jest Bloody, no.
O, piękny stunik.
Zestunowany. Lecimy dalej? A, złapali mnie.
Nie, cofnijmy.
Tak?
No nie ma co chase'ować.
Dobra. Zniszczmy Wardzika. No spokojnie, to jest takie pewne zwycięstwo jak na razie. Okej, teraz chcę złożyć dzwoneczek dla Ananasa, żeby tam wychodził z tego Hecarima i Starika. To jest denerwujące i przy okazji sprzedam to, kupię to i no co, składam dalej. A nie, tego nie mogę już. To coś takiego chcemy. Więcej hapców się przyda. Postaram się pójść tak profesjonalnie tym supportem, nie składać żadnych Sunfire'ów, bo to nie jest najfajniejsze. Ewentualnie Omen, jak nie mają takich cyceków, no ale mają totalną wbitę właśnie. Także fajnie, jakbym Ananasa uratował. Chociaż oni są i tak słabi, nie?
No Kayle może wbić dużo.
No Omen będzie drugi, bo będzie idealnie się, zobaczcie, wszyscy polegają na attack speedzie, nie? 3 czy 4 nawet postacie, Karim coś tam też bije z autoataków. Jak złoży Triforce'a. Także Omen będzie bardzo spoko. Może mają tyle apeków. Dobra, idę ogarnąć jakąś wizję tutaj.
Zobacz Reda. A nie, nie mają chyba Reda.
Redzik
O nie.
No przecież ja wziąłem.
został no, zwałowany został. Co oni robią? Hops!
<laughs>
I'm Braum! I'm helping!
Niedobry wąsacz.
Głupi koniu, co ty myślisz sobie? Hops! Zestunowany koń! Ja myślę, że tyle chyba, nie?
No i tyle.
Wezmę sobie ciastko.
Co, jakieś dive'y? Co my tu robimy? O, tam jest ta.
Co my robimy tu?
Co my robimy tu?
Dawajcie.
Ja tu proponuję Kayle w ogóle wbijać.
No mówię, mówię.
No, ale musiałbyś, Kamil, w ten...
No dobra.
Ojejku. To było jakieś szalone strasznie, ale okej.
On przebiegł przez nas.
Mhm. Spokojnie. Myślę, że całkiem spoko wyszedł ten ult. Jeszcze chase'uję. Tarika, dawajcie za mną. I... O! O, Dejam! Do mnie, hopie! Skacz. Ładnie.
Ładnie.
1-0-12, no idealnie mi idzie jak na razie tym chyba.
10, 1, 4.
Okej, to co Fencja? Trzeba kupić teraz to i po prostu oni są niczym. Jak będę tego dobrze używać. A, jeszcze sobie to zupgrade'uję od razu. A ja tego dziadostwa nie ulepszyłem chyba na maksymalny poziom jeszcze. Powinienem to zrobić przed tym. Taki protip mały, ale whatever. No to już miałem hajs, nie? Więc zbudowałem. Kiedy następny live robisz? Ostatnio dużo ludzi wbija i chcą. No ja robię takie ostatnio ninja live'y. Jak coś, to musicie mnie śledzić na Twitchu, bo bardzo często są ninja, że nie robię żadnej wstawki. Ewentualnie musicie mieć Facebooka, bo staram się zawsze dawać info na Facebooka. A live'y są totalnie losowe, czasem nie ma przez miesiąc, a czasem są codziennie. Dobra, egzostowana Kayle. Uwaga na grzyba. A, miniony zresztą to. Muszę sobie to przerzucić. Co wy tam robicie?
No i Bladii.
Ojej, ojej, oj, ja tu padnę, nie!
<laughs> Idę, Braum, idę.
O, Dejan, co on zrobił?
Dobry Braum.
Co on zrobił? Co on zrobił? Co on zrobił? Użył na siebie dzwoneczka! A dzwoneczek oczywiście daje bardzo ładnego heala.
Pomóż. No dobra, ja go zabiję w sumie.
Ej, tu idzie Jinx, nie? Careplix. Zostawiam serdecznego wardę i spadam. Mam nadzieję, że tu nie ma grzyba, nie. Po prostu zrekolujmy się tutaj.
Nie wierzę w to.
No, bywa. Hops. Dobrze, to teraz lecę w to. Ile CDR-a? 25 już.
Dlatego te buty składam, nie? Żeby mieć jak najwięcej tego. Chociaż to sytuacyjnie, bo czasem Ninja Tabi, czasem Merce.
To nie lepiej było ci złożyć lodowe serce?
Frozen Hearta?
No. Nie.
Frozen Heart będzie... Frozen Heart jest na razie słabszy, dużo słabszy od Omena, lepiej Omena złożyć. Moim zdaniem, ale już Omen dostaje bardzo duże nerfy, więc to jest tylko kwestia czasu, aż to się wszystko zmieni. Bo Omen dostaje nerfa dosyć dużego na to, że nie będzie teraz slowował AD carry, jak ktoś właśnie te AD carry strzela, nie? No dobra, także to jest gra Braumem nadrobiona. Mam nadzieję, że wszyscy są szczęśliwi, nie będzie więcej pytań, kiedy A do Z Braum, albo nagraj od początku całą serię. Widzimy się w następnych odcinkach, na razie!
Siemano.